Witajcie, zodiakalne strzelce, w waszym czytaniu na wrzesień. Zanim przejdę do analizy rozkładu, wspomnę tylko, że jest to nieco zmieniony rozkład od tego, który znacie z tego kanału. Tutaj karty określają uczucia, myśli, zamiary, osoba, którą pytamy, karta rada lub ostrzeżenie, prognoza i uwaga, jedna karta na pracę, finanse, druga jeszcze karta rzecz jasna dla singli. I tyle. Natomiast możecie zamawiać też moje czytania indywidualne. Znajdziecie do mnie link, kontakt do mnie, maila w opisie filmu. Możecie zamawiać zarówno rozkłady nagrywane, wideo, jak i rozmowy telefoniczne. Również możemy umówić się na taką konsultację, a jak ktoś woli dialog pisany, to również jest szansa, żeby w ten sposób przeprowadzić konsultację. Także możecie ze mną umówić się na medytację, medytacje prowadzone. Mogę stworzyć indywidualną medytację dla Was, bądź skorzystać możecie z medytacji, które stworzyłam. Z medytacji Drogi Głupca. Dobrze, kochani, przejdźmy do analizy rozkładu i zacznijmy od maga. Maga. Maga, który tutaj um, symbolizuje tło czytania. Mag to zodiakalne bliźnięta bądź panna, ale także postawa uwodzicielska, romantyczna, flirciarska. No mag, jak sama nazwa wskazuje, potrafi nas oczarować. Często żongluje między wieloma osobami, korzysta z licznych swych talentów, aby zdobyć to, na czym mu zależy. Jest świetnym mówcą, w końcu Merkury, bliźnięta panna. No i, i nieźle potrafi zauroczyć słowem. Myślę, że jest to w całym tym rozkładzie dla wielu osób historia pewnego romansu. I mag jest tym, który tutaj mm, uwodzi i od którego trudno się w jakiś tam sposób odciąć, uwolnić. Choć e, oczywiście to nie ten człowiek nas zniewala, tylko w pewien sposób my sami to czynimy. Całą gamą pragnień, oczekiwań, potrzeb, które uważamy, czy też wydaje nam się, że jest w stanie zaspokoić tylko ten jeden, jedyny człowiek.
W uczuciach mamy królową buław. No, ktoś, ktoś marzy, wielbi kobietę mm, ognistą, kochankę to raz, ale też może to być kobieta, która e, po prostu symbolizuje znak ognia, jak na przykład strzelec, baran bądź lew oczywiście. E, więc jest to forma, e, może to być miłość po prostu w sercu do, do takiej pani, takiej przedstawicielki tego trygonu. E, może to być też kobieta bardzo niezależna, właścicielka firmy, jakaś taka kobieta na bardzo wysokim stanowisku, która bardzo wysoko nosi głowę, <laughs> jak widać zresztą na karcie. Ale może to być właśnie kochanka, że ktoś ma jakąś relację, powiedzmy stałą, ale cały czas myśli, pragnie tą kobietę, z którą jest w relacji fizycznej. Więc jest to też akt pożądania. Na pozycji myśli jest paź kielichów. Paź kielichów to lekkie, delikatne uczucie, które się tutaj pojawia, jeśli tego uczucia nie było, a było tylko pożądanie. Tak czy inaczej, paź kielichów wskazuje na tlące się uczucie między dwojgiem osób bądź na dziecko. No, w jaki sposób dziecko stanowi aspekt łączący królową buław z ostatecznie sprawiedliwością, która wskazywać nam może na pewne odcinanie się. Paź kielichów, albo ktoś chce dziecka, albo nie chce dziecka, <laughs> przeciwnie, albo jedna ze stron jest infantylna, niedojrzała, aby stworzyć stałą, stabilną relację. Fajnie jest, kiedy możemy się z tym kimś spotykać i te spotkania są bardzo przyjemne. Jednak emocjonalnie może brakować nam czegoś jeszcze, aby móc wzajemnie się dopełnić. Więc paź kielichów w myśli wskazuje na tą właśnie ten aspekt form, pewnej formy niedojrzałości u jednego z partnerów bądź dziecka. W zamiarach sprawiedliwość, a więc yy, znalezienie złotego środka. Może jakiś taki ma, macie między sobą konflikt? Próba odnalezienia równowagi w tym wszystkim, tak zwanego kompromisu, e, ale też odcinanie się. Niektórzy odcinają się od przeszłości. No i wiadomo, mogłabym powiedzieć, że są w przeszłości, ale są bardziej w teraz, skupiają się na tym, co jest. Ta karta może także oznaczać małżeństwo. Mm.
Czy ten romans zamieni się w małżeństwo? Tak nie do końca, dlatego że ta piątka monet jest w prognostyce, a ona jest jednak kartą straty. Więc ta sprawiedliwość może oznaczać, że ktoś wybiera małżeństwo. Na nim się skupia, na małżeństwie, na związku, w którym na przykład już jest, tak? Ale też karta może nam mówić o jakichś takich prawnych aktach, o sprawach sądowych, więzieniach. Hmm. No może dla kogoś to będzie całkiem istotne, że, że na razie nie angażuję się, bo chcę załatwić pewne sprawy urzędowe. Blokadą relacji jest głupiec, czyli właśnie jakieś dziecko. Może ktoś nie chce mieć dziecka, albo ktoś inny ma już dziecko w innym związku, jest to takie dla kogoś kłopotliwe. Głupiec też tam będzie miał, mówił ponownie o infantylności, o niedojrzałości, która relacje blokuje, ale też o tym takim niezdecydowaniu, czy chcemy się w to angażować na sto procent, czy, a czy jeszcze będziemy sobie tak skakać i skakać. Rada głupca byłaby taka, żeby ruszać do przodu i nie czekać, i nie zwlekać, jeśli gdzieś tam w sercu zaczynamy czuć, że to oczekiwanie nas przerasta. Karta rad-, karta prognostyczna to piątka monet. Właśnie takie poczucie braku, poczucie straty. We wrześniu wasz kontakt być może będzie nieco osłabiony. Troszkę się coś tam posypie. Karta może także wskazywać na mm, pewne wydatki finansowe związane z tą relacją, może pra-, płacę, płacenie alimentów, skoro tutaj tak dużo tych dzieci się pojawiło w kartach. Też poczucie bycia odepchniętym, odrzuconym bądź niedostrzeganym i nie, przez to też niezaspokojone są pragnienia, potrzeby. Już nie mówię o fizycznych, ale też tych przede wszystkim emocjonalnych, potrzeby bycia w jakiejś formie uwagi. Więc tak to u Was, strzelcy, wygląda na ten, na ten wrzesień. Natomiast jeżeli chodzi o pracę, finanse, to mamy dwójkę mieczy. No dylemat. Albo wrzesień będzie dla Was jeszcze miesiącem, w którym będziecie decydować się, co chcecie dalej w życiu robić. Ym, może pojawi się nowa propozycja pracy, bądź Wy sami będziecie poszukiwać pracy i nie będziecie wiedzieć za bardzo, w którą stronę się ruszyć, czy na przykład zostać w tej pracy, czy wziąć Czy zostać w pracy i otrzymać awans, który Wam ktoś proponuje, czy ruszyć z, z tego miejsca i całkowicie zmienić pracę na jakąś inną, czyli totalna zmiana zawodowa. Mm. Dużo dylematów, zastanawiania się. U niektórych ten czas jednak będzie we wrześniu takim czasem bardzo spokojnym w pracy, że niewiele rzeczy jeszcze się ruszy, że dużo jeszcze będzie blokad, bo wielu osób jeszcze nie będzie, że te sprawy będą tak bardzo mozolnie poruszać się do przodu, tak bardzo, bardzo, więc tutaj trudno nam mówić o jakichś większych e, rewolucjach. Taki wrzesień w pracy. Ale jeszcze są single i single mają króla mieczy i maga. Bardzo podobne karty wbrew pozorom, przynajmniej wskazujące na bardzo podobną osobę, czyli na zodiakalne bliźnięta, ze względu na króla mieczy i na maga, ale to też oczywiście w królu mieczy są inne <clears throat> powietrzne znaki, takie jak waga bądź wodnik. Król mieczy i mag. Możecie poznać po prostu jakiegoś niesamowicie interesującego mężczyznę, który ym, bardzo dobrym mówcą jest, jest bardzo inteligentnym człowiekiem, bo mag i król mieczy to jest podwójnie wręcz podwójna siła Merkurego i komunikacji, elokwencji, inteligencji. To może być człowiek, który ogólnie pracuje słowem, może być aktorem, zważywszy na maga. To może być też prawnik, terapeuta bądź psycholog. Także no, taki człowiek, który też ma dużo wiedzy, potrafi, potrafi się komunikować i, i, no i przy okazji myślę, że też fizycznie będzie całkiem interesującym człowiekiem. E, więc, więc panie bądź oczywiście panowie mają szansę poznać takiego króla mieczy. Oczywiście taki król mieczy też może być pod postacią kobiety. E, tylko w tym przypadku e, no mogłaby być królowa miecza, jest król mieczy, więc e, oczywiście raz, że większość kobiet ogląda ten, te filmy, ale nie, nie tylko. Ale dwa, że w przypadku kobiety król mieczy mógłby mówić o jakichś takich bardziej ostrych cechach charakteru, bardziej po prostu w cudzysłowie związane z normami społecznymi, bardziej męskie te cechy są, czyli bardziej, yy, może być bardziej konkretna, bardziej despotyczna. Nie mówię, że mężczyźni tacy są, ale, no ale są to jakieś tam męskie cechy zawsze u kobiet, jeżeli pojawiają się królowie zamiast pań. No dobra, czyli co? Strzelcy mogą poznać bardzo intrygującego, inteligentnego, czarodziejskiego, fajnego mężczyznę albo kobietę. No i co? Do dzieła. Kochani, życzę Wam cudownego, wspaniałego, wybornego wręcz września. Trzymajcie się, cześć!